Battle Realms. Our elders tell us of Tarrant, ruler of the Serpent Clan, who broke the world to save us from the demon horde. Those he saved came here to this new realm, a last bastion for the clans of men.
Hej, cześć, chcę wam przywitać w kolejnym odcinku z Battle Realms.
Of course, for the serpent!
Stało się tutaj coś dziwnego. Nasze wojska są trochę rozstrzelone, ale dobra.
My venom awaits.
Jest to odcinek, w którym będziemy tym razem stawiać czoła naszemu kolejnemu przeciwnikowi, mianowicie klanowi Lotosu oraz klanowi Wilka jednocześnie.
Mm-hmm. Mm.
Serpent. Moving, master. With great haste.
Yes.
Zobaczmy w tym czasie, jak tam się trzyma klan, nasz wrogi klan Lotosu na północy.
Mm-hmm. All right.
Jest to jedna z trudniejszych misji, jakie przyjdzie nam rozegrać.
Mm. Yes.
Tutaj trzeba jak najszybciej przejść do działania.
Mm. All right. For the serpent.
Traf go w końcu, do cholery.
I seek the enemy.
Dobra, musimy jak najszybciej wykorzystać tę sytuację i pokonać naszego przeciwnika.
Attack!
Przynajmniej chociaż część tego wszystkiego. Zniszczyć mu chociaż domki.
Charge!
Bo widzicie, jakbyśmy tego nie zrobili, to mielibyśmy w przyszłości całkiem spory problem.
Of course, sir. Serpent.
Ty będziesz zalewał.
Yes, my lord.
Dobra, przyjdzie co jeden, to będzie wodę zbierał.
Yes, sir. With great haste.
I seek the enemy.
Lotos ma chyba nawet więcej niż jedną osadę, ale w tym wypadku musimy zniszczyć tą jak najszybciej.
Yes, my lord. Yes, sir. Serpent. Yes, my lord.
Już pal licho o sam klan Wilka.
My lord, there's no more water.
Moving, master.
Ale to właśnie z Lotosem są największe problemy.
Attack! Shoot!
Widzicie? Najważniejsze jest to, byśmy nie stracili naszych bohaterów, bo jeżeli ich stracimy, to będziemy mieli problem z ich odzyskaniem.
Right away. Yes. I seek the enemy. Attack!
No, jeden nawet tutaj zawędrował, jak widzicie.
With great haste. Yes, my lord.
No i dobra. Tutaj kolejnego chłopa, to go wyślemy tutaj.
Moving, master. With great haste.
For the dragon. Steady. Learn your place. I hunt.
Moving, master.
Pamiętajcie, w tej misji najważniejsze jest jak najszybsze rekrutowanie wojska.
Of course, sir.
Ale żaden chujek nie zbiera wody, z tego co widzę.
Yes, sir.
A jestem pewien, że któremuś to rozkazałem.
Serpent. With great haste.
No, któremuś rozkazałem zbierać wodę i on jej nie zbiera, no. Dwóch naraz niech zbiera. Tam trzech nawet już.
Taking aim.
Chodzi o to, żeby zniszczyć mu dwie osady, ponieważ Skurkowaniec ma bardzo dużo jednostek, zasobów i wojska. To nie jest jeden klan, to są dwa klany, musimy o tym pamiętać. Musimy podzielić sobie wojska jak najszybciej na to.
Of course, sir.
Charge!
To jest jedna osada, on jeszcze ma jedną gdzieś.
With pleasure. Point and shoot. For the serpent. Attack!
Oczywiście, tu zaatakował klan Wilka. Musiał po prostu. Wiedziałem. Widzicie, sami ze sobą też się napierdzielają.
I seek the enemy. My sights.
Tyle dobrego chociaż.
Fire when ready. Of course. As you will.
Niestety jednostki klanu Wilka są bardzo żywotne.
Of course. For the clan!
Yes, sir.
Ale my cały czas staramy się ulepszyć naszych wojowników. I niedługo wykorzystamy ich, żeby zniszczyć naszego wroga dwa razy szybciej.
Death to our enemies! Immediately. I hunt. On my way.
Dobra, mamy chwilę spokoju.
Yes. Die!
Dobra, zrekrutujmy sobie gejszę powoli.
Serpent.
On my way.
Na tej mapie bardzo ważny jest bardzo szybki atak zmasowany na wroga.
I obey. Crush them.
Ponieważ bez tego po prostu się nie da. Uwierzcie mi, bez tego się nie da. Próbowałem kiedyś wielokrotnie to wygrać na spokojnie, ale to jest misja typu atakuj jak najszybciej, czym się tylko da.
Yes, my lord.
Choćbyś nie miał czym, ale atakuj.
Die!
Dobra, rozejrzyjmy się jeszcze tutaj, bo może coś tu się jeszcze dziać.
All right.
Moving, master. Yes, sir.
Dobra, tu już wyżej nic chyba nie ma.
For the serpent. All right.
Jak budować osadę, to przy ryżu, nie?
Of course, sir. Yes, my lord. Moving, master.
Okej, mamy gejszę. To teraz będziemy leczyć naszych wojowników. Zaczniemy od zwykłego muszkietera.
For you, my lord.
Okej, teraz będzie czas na Shinji i ostatecznie Otomo.
As you will.
Dobra, Shinji to chyba nie będziemy leczyć, bo się skubany leczy bardzo szybko.
Yes, my servant.
Dobra, ulepszamy naszych muszkieterów.
Yes, sir. Serpent.
As you say.
Mimo że są to jednostki pierwszego tieru, to są warte swojej ceny, co jak co.
Yes, master. Yes, lord.
For the serpent.
Dobra, idziemy na północ teraz. W tym momencie najlepiej będzie zapisać. Yes. Widzicie, jest to taki trudny moment dla mnie w tym momencie.
All right.
Najlepiej podczas ataku trafić na wojska wroga i je pokonać.
Yes.
To jest sprawdzona metoda.
All right.
Najgorsi są z klanu wilka ci, którzy miotają właśnie ogniem.
Yes. I hunt. I seek the enemy. Attack! Die!
No, zdychają bardzo szybko, bardzo dobrze.
Attack! I seek the enemy. Die!
Jak najszybciej koszary do Szanuj.
Charge!
Cholera. Odsuń się, nie daj się trafić. No, nieopancerzony wróg ginie szybciej.
Death to our enemies. We cut them down.
With great haste.
Point and shoot. In my sights, point the way.
Dobra, jednego sobie zostawiam.
Like a bullet. Taking aim.
Attack!
Jak widzicie, to nie jest tylko tak, że oni walczą tylko przeciwko nam. Nie, nie, nie.
On my way.
Ważniejsze jest to, żeby na pierwszych levelach utrzymać naszych wszystkich bohaterów przy życiu. Póki nie będziemy mieli fortecy, a fortecy chyba otrzymamy dopiero w następnej misji, z tego co pamiętam.
I seek the enemy.
Warto wspomnieć, że w kampanii klanu ze Smoka jednostki klanu Lotosu są w jakiś sposób silniejsze, a w klanie Węża są o wiele, wiele słabsze.
Yes, my lord.
Let's go.
I hunt.
Dobra, trzeba zniszczyć jeszcze tutaj budyneczek i zaraz rozwalimy całą resztę.
Fire!
No, nasi strzelcy zadają naprawdę porządne obrażenia teraz. Ale niestety ich rate of fire zostawia wiele do życzenia.
Of course, sir.
Let's break some heads. Let's go.
Retribution awaits. All right. Yes. Attack! All in the plan. Die! Attack! Of course. I hunt.
Na całe szczęście udaje nam się wstrzymać część tego drogiego klanu chociaż.
I seek the enemy.
Nie zostało nam zbyt wielu wojowników, ale to powinno wystarczyć, przynajmniej na razie.
For the serpent!
Charge! All right. Attack!
O nie, miarka się przebrała, frajerze, już cię rozwalam tutaj.
Leadership by force.
Yes, sir. Yes, my lord.
The pursuit continues. Die!
Trzeba niestety rozwalić ten budyneczek.
Charge!
Tylko szkoda, że nie można Kenjiemu kazać atakować na odległość, tak po prostu.
I hunt.
Dobra, ulepszamy Roninów, których na pewno zamierzam zaraz wykorzystać.
Of course, sir.
Let's wreak some havoc.
I follow the serpent. For the serpent!
Sprawa wygląda tak, że większą część klanu Lotosu na tej mapie żeśmy rozbili już. W jakiś sposób się nam to udało.
Yes, sir.
Let's go.
Nie jest to jakieś trudne, jeżeli uda nam się bardzo szybko zaatakować wroga i oczywiście pilnować jednostek. Tutaj bardzo trzeba tego robić.
Die! I honor.
Okej, zrekrutuje się tu jeszcze jedna jednostka, którą rozwalimy dosyć szybko.
Attack!
No i dobra. Cały czas musimy rekrutować kolejnych wojowników.
Yes, my lord.
Let's crack some skulls.
Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Niestety, ale kończą nam się powoli surowce, szkoda.
Jak pojawi się nowy chłop, to zamierzam go wykorzystać do zrobienia
Let's go.
nowej jednostki.
We have no more rice.
Właściwie to nie nowej jednostki, a spróbuję zbudować pewien budynek.
Let's wreak some havoc.
With great haste.
Muszę zbudować sklep z metalem, a dlatego potrzebujemy
Serpent.
All right.
więcej zasobów w tym miejscu. Ale myślę, że to, co mamy tutaj,
Yes, my serpent.
możemy w zupełności wykorzystać do ataku na klan,
The pursuit continues.
na jeden z wrogich nam klanów.
Hunt our enemies. All in the plan.
Idziemy więc poszukać teraz klanu Wilka. W sumie to gejsza może i z nimi.
Yes, Lord.
I follow the serpent.